Przytulisko powstało wskutek oczekiwań społeczeństwa, tak to można powiedzieć. Zrobiliśmy badania, zbieraliśmy informacje i ludzie stwierdzili, że zadaniem leśników jest nie tylko produkcja drewna, ale opieka nad zwierzyną leśną, dziką. Wszystkie zwierzęta, które do nas trafiają, zranione, niesprawne albo zbyt młode, są leczone i przywracane naturze. I to jest najważniejsze w tym, co my robimy. My je nie trzymamy po to, żeby ktoś je oglądał, chyba że już zupełnie są niezdolne do życia na wolności, tylko my je przywracamy naturze, przyrodzie. I taki jest cel tego ośrodka.
To są woliery, w których znajdują się ptaki, które są poddawane rehabilitacji. To są to zwierzęta, które trafiły wcześniej tutaj do naszego gabinetu zabiegowego, uległy tam różnego rodzaju wypadkom i zostały poddane zabiegom. Tutaj trafiają do tych wolier i tutaj nabierają sił do powrotu do natury. No, ważną sprawą jest dobranie miejsca, gdzie, gdzie te woliery się znajdują. Tutaj akurat, jak widzimy, dookoła jest las, jest spokój, cisza, tego, czego zwierzęta najbardziej potrzebują w tym okresie. Obecnie w ośrodku znajdują się kruki, pustułki, myszołowy oraz bociany. No i oczywiście łabędzie.
W tej wolierze znajdują się nasi pensjonariusze po zabiegach rehabilitacyjnych i po leczeniu. Jest tu czternaście sztuk bocianów, które zimują. Następnie zostaną przeniesione na teren Nadleśnictwa Poczopek, na piękny, duży obiekt, gdzie będą miały większy, większą przestrzeń. A również znajdują się trzy łabędzie, które są ozdobą naszego stawu przed nadleśnictwem. Jest to, jest to jeden samiec i dwie samice, z tym, że jedna jest po bardzo poważnej operacji kręgosłupa, więc te ptaki nie mają szansy wrócić na łono natury, dlatego w ciągu sezonu letniego i jesiennego znajdują się na terenie Nadleśnictwa Poczopek.
Bardzo ciekawą rzeczą jest to, że te bociany, które są po zabiegach, po operacjach, po amputacjach, bardzo dobrze się czują przy nadleśnictwie, zaadoptowały się, tolerują turystów i naszych gości, ale część z nich prawdopodobnie w tym sezonie weźmie udział w sejmiku, bo jest na tyle wzmocniona i silna, że mają szansę odlecieć. I to właśnie nami kieruje, że część z nich jednak zostaje przywrócona naturze, a te, które mają amputowane skrzydła czy mają poważne zranienia, niestety już na stałe do, mają emeryturę zapewnioną w naszym ośrodku rehabilitacyjnym. Ta sowa śnieżna mieszka u nas od dwóch lat. Jest egzemplarzem, który na wolności nie poradziłby sobie, ponieważ jest wychowywana przez człowieka. Nie ma naturalnych instynktów, stąd jest tutaj na naszej ekspozycji. Jest to gatunek, który zalatuje do Polski, rozmnaża się w Skandynawii i w Arktyce i do nas zalatuje, jeżeli tam brakuje pokarmu. Trzymamy ją tutaj, żeby pokazać, jak bogata jest rodzina sów, która również w Polsce występuje, bo my najczęściej kojarzymy sobie największą z puchaczem. Okazuje się, że sowa śnieżna też jest, szczególnie na wschodzie. Puchacz zamieszkuje u nas od czterech lat. Jest to największa sowa, która ma pomarańczowo-czerwone tęczówki, więc poluje nie tylko w nocy, ale bladym świtem i już późnym wieczorem zaczyna polować. Najchętniej oglądana przez naszych gości, no bo jest największa, bardzo atrakcyjna. Kolejnym ciekawym egzemplarzem przytuliska w nadleśnictwie Krynki jest sowa jarzębata. Gatunek bardzo rzadki, można ją tutaj pięknie obejrzeć i tym się wyróżnia od innych gatunków sów, że jest bardzo czyściutka, to znaczy dba o swoje gniazdo, bo inne sowy są trochę niechlujne. Puszczyk jest sową, która poluje wyłącznie nocą. Żyją w lasach, w starych dziuplach, mogą zasiedlać jakieś stare domostwa. Mamy pięć sztuk, część z nich, jeżeli będzie gotowa, zostanie wypuszczona na wolność, co jest ideą naszego przytuliska.
Jedną z największych bolączek prowadzenia ośrodków rehabilitacji są koszty, które są dosyć spore. U nas udało się to rozwiązać, bo pozyskaliśmy kilku przyjaciół, którzy pomagają nam w prowadzeniu tego ośrodka. Jednym z nich jest Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Białymstoku, który zrefundował nam zakup i wyposażenie całego ośrodka rehabilitacji. Z drugiej strony Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska, która partycypuje tutaj w naszych kosztach prowadzenia tego ośrodka. Po naszej stronie to było utworzenie tego całego ośrodka, którego brakowało tutaj w tym rejonie. My nas ze swojej strony mieliśmy odpowiednie zaplecze, czyli budynki, odpowiednie woliery, chęci oraz serce tutaj do tych zwierząt, którym chcemy pomagać.
Nie wszyscy wiedzą, ale w Puszczy Knyszyńskiej żyje jedno z nielicznych dzikich stad żubrów. Charakterystyką tego naszego stada jest to, że w okresie późnej jesieni do wczesnej wiosny one zbijają się w dosyć duże stada, no i lubią wychodzić sobie tutaj na okoliczne pola, tutaj gminy Krynki i Szudziałowo, gdzie no, uwielbiają zajadać rzepak i zboża ozime. Kończy się zima, powracają tutaj do, na tereny części, części puszczańskiej, rozbijają się mniejsze stadka, no i przez ten okres praktycznie no, nie widzimy tych żubrów. Tylko wytrwali, <clears throat> że tak powiem, yy, poszukiwacze, chodząc po lesie, czasami mogą zauważyć je tutaj w lesie.
Po raz kolejny przeprowadziliśmy inwentaryzację żubrów. W trakcie tego liczenia jednocześnie oceniamy żywotność stada. Corocznie potwierdza się, że jest to bardzo stado zdrowe, rozwijające się dobrze. Najprawdopodobniej stado uzyska gdzieś liczbę stu dwudziestu do stu trzydziestu sztuk. W naszych warunkach sto dwadzieścia do stu trzydziestu sztuk wydaje się być ilością optymalną.
Na tym terenie, na którym w tej chwili żubry bytują, czyli właściwie na północno-wschodniej części puszczy, bo to są głównie nadleśnictwo Krynki i, i część nadleśnictwa Waliły i Supraśl, to ta liczebność populacji już ją wysyca, ten teren. Nie przewiduje się, żeby żubry zasiedliły całą Puszczę Knyszyńską, bo w kierunku Białegostoku właściwie te, i te siedliska są zbyt ubogie i penetracja ludzi jest zbyt duża. Natomiast przewiduje się, żeby żubry zasiliły i zasiedliły nadleśnictwo Żednie, czyli część południową puszczy, która no właściwie czeka już w tej chwili na żubry i, i mam nadzieję, że nam się to jakoś uda zrobić. One niestety nie są w stanie same przejść, nie jesteśmy w stanie je przegonić, bo barierą dla nich jest rzeka. Może nie duża, ale, ale o bagnistych brzegach i, i z obserwacji wynika, że żubry nie przekraczają tej rzeki, więc trzeba troszkę im pomóc, żeby zasiedliły to nadleśnictwo Żednia.
Liczenie żubrów jest jednym również z elementów szeroko zakrojonego programu o nazwie Żubr, który przewiduje z jednej strony przeanalizowanie zachowywania się całej populacji, z drugiej strony ym, przewiduje również ocenę zdrowotności i wreszcie ma tu duże znaczenie również sam proces wspomagania poprzez dokarmianie.
Żubry muszą być dokarmiane, prawda? To jest takie nasze pierwsze założenie, które wynika z unikania konfliktów. Niedokarmiane żubry no, szukają dużej ilości zielonej masy zimą i dochodzą do pól rolników i wtedy są konflikty, są szkody. My tego nie chcemy, a zatem dostarczamy żubrom to, co im jest zimą potrzebne. To dokarmianie żubrów odbywa się wszędzie, prawda, we wszystkich miejscach, gdzie żubry wolno bytują. Jest no, w wielu miejscach finansowane ze środków Unii Europejskiej, natomiast w Puszczy Knyszyńskiej dodatkowo Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska w Białymstoku się tutaj włączyła i zdobyła środki na, na dokarmianie żubrów Puszczy Knyszyńskiej, bo, bo tamte szkody się nasiliły.
Tak dla porównania w dwa tysiące ósmym roku, kiedy tych żubrów było jeszcze troszeczkę mniej, wysokość odszkodowań wynosiła około pięćdziesięciu paru tysięcy, natomiast w dwa tysiące dwunastym roku te odszkodowania wyniosły już ponad trzysta tysięcy. Także jest to dosyć spory problem, któremu my jako leśnicy staramy się zapobiec, próbując zatrzymać te żubry tutaj w lesie. Różne sposoby próbujemy tutaj wykorzystać. No, głównie chodzi nam o to, żeby one dostały od leśników do jedzenia naturalne pożywienie, czyli to, co jedzą w lesie, my zimą staramy się to wyłożyć. Staramy się kosić łąki, to siano zbieramy, magazynujemy w specjalnych magazynach i sukcesywnie wykładamy tutaj do paśników. No, staramy się troszeczkę urozmaicić, urozmaicić rzeczywiście to pożywienie. Zdarzają się buraki pastewne, marchewka, jakieś takie specjalne granulaty robione na bazie kory gatunków drzew liściastych, wzbogacone jakieś związki mineralne, siano, kiszonka oraz zboże. Oczywiście też dajemy sól w specjalnych lizawkach, tak żeby one mogły też pozupełniać sobie tych niedobór związków mineralnych. Program prowadzimy od dwóch lat. dwa tysiące trzynasty rok jest rokiem ostatnim tego programu, natomiast my ze swojej strony jako nadleśnictwo będziemy zapewniać ciągłość tego projektu.
Dzika zwierzyna od lat, wiemy to analizując inne gatunki również, ma przyjęte z góry transekty, czyli szlaki wędrówek, zna miejsca, gdzie w określonych porach roku może znaleźć karmę, zna miejsca, w których bezpiecznie może krowa rodzić młode i tak patrząc na to zagadnienia, nie należy oczekiwać, że z roku na rok te przyzwyczajenia się zmienią, ale pomału, jeśli będziemy, co musi być bardzo dopilnowane, kontynuować ten proces dokarmiania, ten, ten proces monitoringu również, jeśli to będzie program wieloletni, to jest duża szansa, że wpłyniemy w jakimś tam stopniu na zwyczaje żubrów w tym kierunku, w jakim zamierzamy osiągnąć.